Siemaneczko, siemaneczko, cześć, cześć, ze mną jak zwykle super
Najlepszy gracz na świecie, czyli moi.
Niko.
Dokładnie. Autografy po meczu.
Pomóż mi lewo.
Dobra, walcz.
Kurde, strzela się ze mną. Obity jest, lewego.
O kurde, już chciałem lecieć z kosą.
Właśnie też kosą leciałem, bo myślałem, że jest bliżej.
Więc nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku.
Tak, widzę, że opłaciłem cię idealnie. Żebyś to mówił za mnie.
Muszę cię nauczyć parę kwestii.
Prawo i lewo już.
Nic nie widzę, ale mam mleko.
Lewo. Jest tam, jest tam, jest tam.
Mleko jest.
W ogóle mi...
Boże, ale na full mleko dostał.
No ja też w ogóle mega, mega full dostałem mleka.
Tylko słyszałem tego, czyli o, łeb siadł.
O.
Tak, donaty mile widziałem na moim kanale.
Jak miło.
<laughs>
No jak chcecie, możecie wesprzeć biednego youtubera o niku Tcheniko.
O! Boże, co za rak.
Tak jest. Ja tam na chwilę obecną nie potrzebuję mieć donate'u, bo wiecie,
Niedługo tak, nie robi streamów, ale ja też na razie nie prosperuję na kanale.
nie robię streamów, to nie potrzebuję. Nie zasługuję, o.
Boże, co za rak to jest? Mam low. Ale blisko już. Inside. Gość kuca z MK strzela do mnie, ja kusam steka i go tapuję, nie mogę go trafić i go zabijam jeszcze. Bez sensu.
Kuca Gaming.
No.
Okay. <clears throat> Tak.
No, nie wolno takich rzeczy poruszać.
Kucak. <laughs> Kucak Gaming.
Tak. Eko, pełne.
Lewo mnie zajebał. 27 mniej. Prawo też ogólnie spuszało. O.
Ole lag.
No laga właśnie miałeś, ty, bo ja właśnie tak mówię, kurwa, jaki lager ty. Ale wydawało się bardziej, że to jest u mnie, ale może w tym samym czasie mieliśmy.
Czy mój ping skoczył, wiesz. Podejrzewam, że...
No mnie masz 24 pingu, więc...
Znaczy nie, bo jak tu mam, bo ja mam odpalonego tego Netgrafta, to ja widzę wszystko.
Mhm.
Bo tam... Tu się wcześniej pokazuje. Na przykład teraz mam 76. I spada.
Jakiś wysoki ping zone na tym Inferno, bez sensu. Ciekawe, czy nie w najwyższego momentu. Słuchajcie, tupta.
Jest pit i ten. Side, pit, pit, pit.
Stary cały czas pit, czekam na niego. Skacze. Nie, 38 mniej. Co za rok? Nie wierzę, że go nie trafiłem. Nie. Więc widzowie, tak.
Widzowie tego nie widzieli.
Wiem.
Uspokój się.
Ale chcę wątek, bo wątek zgubię. Coś miałem powiedzieć, już zapomniałem.
Kto by tam zwracał uwagę na takiego człowieka jak ty?
Wszyscy są najlepsi.
Cofnął się na site. Zwaliłem, bo przecież kurde, zamiast normalnie go wycelować, to se spierdolę, walę se z dupy gdzieś tam. Aj tam, aj tam, dobra. Las musi być nasza rundka, żeby łatwiej było po CT, bo trudniejszy CT jest. No nie no, kucak. Róg prawy.
Dostał za 40. Co za beka.
Ode mnie 33.
Cheater.
No ja też mówiłem idź. I co? <laughs>
Ja nie słyszałem, co powiedział, ty słyszałeś, to jest najlepsze.
Ja słyszałem tylko... Mówiłam, że idź. To tylko słyszałem.
Okej.
Czy jakoś tak.
To idę. Do pita. Dobra, będzie long. Trzech!
<laughs> Trzech. <clears throat>
No, no.
Mój refleks jest idealny.
Refleks szachisty.
Idealny ten refleks. Nie. Dobra. <clears throat> Dediko jest.
Dwóch obitych.
50 mniej.
29 i 57 mniej.
Okej. Dobra, bo przecież my to przegramy. Pomocy. Low ma. Low, low, low.
Nie mogę trafić.
Oh.
Ładnego tapa dostał. Masz ustawiony.
Jaki ładny, ciekawe czyj.
Oczywiście, że nie twój. O nie, 16 mam, 15 HP. Run for it!
Throwing a grenade.
Na deskach jest.
Throwing flashbang.
Psy? Psy, biegnie już na pełnej. Psy, long?
One way robi. Dostał, apsy.
Kałacha chcesz?
Nie, nie. A podaj, żartowałem.
Nice. Ale poszedłem na plecy.
Come on, come on, chop chop.
Gość.
Throwing fire. Grenade out. Deploying flashbang.
Przypalił się w moim molotowie chyba.
Chcesz flesza?
Laying down smoke.
Uciekł.
Flashbang. Deploying flashbang. Grenade.
Lewą.
Flashbang.
Nie, 88 mniej, tylko nie trafiłem.
<clears throat> Gdybyś powiedział, że ma tyle, to bym go trafił, a tak to...
Ja nie mogę wiedzieć, że ma tyle.
No, to uspokój się.
Ja nie wiedziałem, że go trafiłem, bez sensu.
Dawaj mi M-kę lepiej, a nie.
Masz, tylko bez gumki.
Ty, no co, ty niepoważny jesteś?
Nie wiem, dlaczego mam bez gumki tu ustawione teraz. Long.
Throwing fire.
Idzie, ten, idzie long jeden.
Wiem.
Flashbang. Deploying flashbang.
Nie widzę.
Flashbang.
Pod daszkiem, nic nie dostał, idzie. Gdzie ty celownik, gościu malinowy.
Ale on nie kucał, no. Dopiero teraz kucnął na koniec, no.
Nie kucał. Stał.
Nie mam, żeby ci kupić ewentualnie. Mogę ci granaty kupić.
Dobra, poradzę sobie. Poradzę sobie.
Masz tutaj.
Let's have at it, mates.
Poradzę sobie.
Throwing fire. Throwing flashbang.
Oj, widzę.
Zabiłeś? U mnie jest. Site już prawie.
Grenade. Throwing smoke.
Zawsze to działa. Działałeś tam. Lewo, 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 lewo. No, no.
Long?
Bibli, przy Biblii jest, no. Kurde.
Let's go.
Easy.
Nie widziałem właśnie go.
<clears throat> Widziałeś, widziałeś.
Aye, we gave them a tannin.
Ja się skupiłem na smoku bardziej, nie?
Easy for ens, ens, ens. Dziękuję ci za gierkę.
Easy, easy.
Trzymaj się.
Bardzo proszę, tutaj macie konto do przelewu, wyślę później.
Cześć, cześć. Okej, nie ma problemu. O, ja dostałem rank upa. O no.
O nie, skrzynia pryzmat.
Bajo.
Bajo, jajo.